Witajcie kochani, Grupa Eksploracyjna N S Kazan. Witam oczywiście po długim czasie nieobecności, ale wiadomo, czym to było spowodowane, ale już jestem ponownie. I chciałbym Państwa zaprosić na małą eksplorację. Mam nadzieję, że będzie dość ciekawa. A czemu nagrywam właśnie z tego pomieszczenia na tle właśnie takim, jakim jestem? Dlatego, ponieważ jak byłem już na miejscu tam przy tym dworze, a to był dwór, po prostu nie nagrał mi się głos, ale to wszystko idzie zrobić od nowa jak trzeba. I ja nie przedłużając z tego miejsca, serdecznie zapraszam już Państwa na moją krótką solową wyprawę do dworku i mam nadzieję, że będzie dość ciekawa. I mam nadzieję również, że będzie się Państwu fajnie oglądało. Więc serdecznie zapraszam na moją eksplorację. Tak jak powiedziałem, zobaczcie, znajduję się w dworku. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Puzzle, fotografie, dużo fotografii. Robię szybki materiał, ponieważ o tutaj Jezusek na czaszce, coś pięknego. Piec kaflowy ładnie zachowany. A jak wspomniałem, robię na szybko eksplorację, ponieważ zdjęcia jak wchodziłem, to porobiłem. Natomiast teraz szybko pokażę Państwu, jak to wszystko wygląda. Tu jest piec kaflowy kolejny, łóżko. Widać, że zachowana piękna szafa jeszcze. No i tutaj na dół będziemy powolutku schodzić, gdzie jest duży stół, fortepian jeden, tam dalej jest drugi fortepian. Zajrzymy jeszcze tutaj. Tu jest Maciek ze mną również.
Witam.
Gościnnie na moim kanale będzie, co się zgodził oczywiście.
I przechodzimy sobie, proszę Państwa, dalej. Oczywiście prądu nie ma. I przypominam, że nie dewastujemy, tylko oglądamy, zrobimy zdjęcia i zwiedzamy. Kominek piękny, starodawny, klocki i drugi kominek. A robię szybko materiał, ponieważ nie wiem, czy ktoś tutaj może przyjść, czy nie. Widać, że bezdomnych raczej tutaj nie ma. Ale może jakiś właściciel może być też. Chciałem poszukać, żeby zapytać się, czy można wyjść, ale niestety nie znalazłem takiego właściciela i nikogo innego. Więc pokażę tutaj z bliższa tylko Państwu, jak to wygląda. Później powiem troszeczkę historii i będziemy działać dalej. Proszę Państwa, zobaczcie tutaj nawet, jakie piękne pianino i pokój, piec, duży piec. Na polu jest szarówka, więc tak trochę pewnie niedokładnie widać, ale tutaj zobaczcie, jaki klimat. I ta czaszka kozy, biurko, toporek. Coś pięknego. Ozdobienia. To chyba coś na golf. Tu jeszcze się wrócę, pokażę Państwu, jak się wchodzi. To jest taki klimat. O, tak to właśnie wygląda. Co, chodź teraz tam, co? No. Wieszaki się ostały, dużo a, obrazów. Kolejny kominek. Zobaczcie. Jakaś spiżarka albo drzwi wejściowe, wyjściowe nawet były i wejściowe. Pokój jakiegoś zawodnika, co jeździł na koniach. Coś pięknego. Taki dworek to jest naprawdę cudo. Przejdziemy sobie teraz tutaj. Tutaj oczywiście jest ubikacja. No i kolejny pokój.
Jeszcze się wrócimy.
Fortepian niesprawny już chyba.
No.
Nie działają klawisze.
Jakieś książki.
To muszę to
Hodowla ziemniaka. I powoli się będziemy kierować już do wyjścia. Gdzie tu było wyjście?
Już, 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 już idziemy.
Jeszcze muszę tutaj zobaczyć, to jest ubikacja, tutaj ten pokój. No naprawdę idzie się pogubić. Tutaj jest wyjście. Przejdziemy sobie tutaj. Zobaczcie, jak to jest zachowanie. Już się dach sypie. Przechodzimy sobie tutaj. Coś nieprawdopodobnego. Stary zabytkowy telewizor. Przypominam, że jestem w dworku pod Warszawą. Na pewno do kogoś to należy. Tutaj jest ubikacja. Tu jest Maciek ze mną oczywiście. I zobaczcie, jakie są atrybuty tutaj ciekawe. Jeździeckie.
Przejdziemy sobie dalej. Wyjściowe drzwi, kominek zachowany, hol, drzwi wyjściowe, oczywiście fortepian, szafa, pokój. Zobaczcie, co się tu kryje ciekawego. Oraz drugi pokój, salon, kominek, coś pięknego. Więc my teraz się kierujemy już do wyjścia. To, co mi się na szybko udało pokazać, to pokazałem. Mam nadzieję, że uda mi się coś innego jeszcze pokazać w okolicy. I przyszedł czas, że już muszę wychodzić, więc po cichutku sobie wychodzę. Kochani, wyszłem już z tego dworku. On teraz tak wygląda na zewnątrz już. Zobaczcie. Więc przejdziemy sobie teraz powolutku dookoła tego dworku. Tutaj widzę drugi, drugi budynek, ale to już nie dotyczy się tego akurat dworku. Bo ten dworek, słynny dworek z fortepianami dwoma, to jest właśnie ten, co tutaj byłem właśnie w środku, Państwu pokazałem. I przejdziemy sobie, pokażę Państwu, jak to wygląda teraz na, naokoło. Więc oczywiście chaszcze muszą być. Tam jakieś gospodarstwo domowe. Tutaj oczywiście już jest ten dworek. Ten dworek oczywiście, proszę Państwa, wygląda tak. Wszędzie w środku były poroża, takie jak są przed domkiem tutaj, co wiszą. Też bardzo ciekawe. Ktoś był po prostu wielbicielem. Zobaczcie, jak się sypie sufit. Oraz oczywiście te drzwi, co pokazałem, są zabite, nie wyjdzie się od tamtej strony. Legendarny stołeczek, co sobie pewnie gospodarz siadał na ganku i odpoczywał z fajeczką pewnie i trunkiem jakimś. Tak to wygląda. Przejdziemy sobie jeszcze tutaj. Pokażę Państwu jeszcze tą stronę. I będziemy kończyć. To, co pokazałem w środku, co się udało nagrać, to widzicie, to, co jest na zewnątrz, też tutaj wygląda tak, niby niepozornie, a ciekawie.
Tu jeszcze pokażę Państwu z tej strony. Przejdziemy. Zobaczcie, jakie to jest duże. Na strych nie dam rady wejść, ponieważ nie ma wejścia. Ale tak jak wspomniałem, to co mogłem pokazać, to pokazałem. Oczywiście solowy materiał to jest mój, ponieważ Łukasz nie dał rady dojechać. Tutaj już widać, że gospodarz się zajął, że zabija te dechy, wszystko, że nie ma wejścia powoli już do środka. A to takie przybudówki są wokół tego dworku z tym fortepianem. Jest jeden fortepian, który jeszcze coś tam trybi, ale drugi fortepian niestety już nie trybi. Więc tak to wygląda. Zobaczcie. I to by było na tyle, kochani.
No.
Więc to by było, kochani, na tyle. Jeżeli się ta moja eksploracja spodobała, dawno nie nakręcałem, więc może wyszłem z sprawy, mam nadzieję, że nie. Ale skorzystać z okazji takiego dworka, nakręcić i pokazać, jak to wygląda w środku i na zewnątrz. I troszeczkę historię powiedzieć, to jest naprawdę dużo dla mnie. I ciekawe nawet. Więc jak się podobała yy, oglądalność i mój filmik z eksploracji, proszę o lajka, o subskrypcję, o komentarz. Nowych członków oczywiście zapraszam yy, do śledzenia poprzednich filmów. A ja oczywiście pozdrawiam naszych partnerów na końcowej planszy. No i działamy dalej. Do następnego odcinka zapraszam serdecznie, który się pojawi niebawem. Na razie, cześć, Kazan. Ze mną jeszcze zapomniałem dodać, że jest ze mną kolega z kanału Sitek, czyli Sitek, <laughs> czyli Maciek, gdzie działa i też eksploruje różnego typu yy, obiekty, więc serdecznie polecam też jego kanał i wejście tam do niego na Facebooka i na kanał YouTube. Zawsze coś ciekawego się dowiecie. On był ostatnio w Niemczech, więc tam też ciekawo, ciekawe rzeczy są.